Cześć, witajcie, z tej strony Lisek, a to jest kolejny odcinek serii Call of Duty. Mamy rok 44 i znajdujemy się w Bawarii i zaczynamy naszą misję. Jak powiedziałem, jesteśmy w górach bawarskich i zbliżamy się do końca wojny. Im bliżej roku 45, tym jesteśmy bliżej końca tej wojny. Teraz odbijamy te tereny niemieckie. I tutaj mamy naradę z naszymi starymi kumplami, czyli Moodim i Foleyem. Chyba ten Foley to jest kapitan Foley, to jest chyba ten, co jeżdżał tym samochodem. Ten młody człowieczek. Teraz chyba już urósł. W ręku mam broń bar. Jest to jedna z moich takich ulubionych broni w Call of Duty. Lubię ją, ponieważ bardzo dobrze się nią rozwala Niemców. Jedynym takim minusem jest to, że bardzo długo się ładuje. I chyba to jeszcze, że ma tylko 20 naboi w magazynku. Ale jednak plusy przewyższają minusy i lubię tą broń. To jest jakiś przystanek graniczny albo barykada, albo jakieś przejście graniczne. Coś w tym stylu. Tylko musimy tu pozabijać wszystkich Niemców. Okej. Okej. Mamy tutaj, przeładujemy sobie w tym domku. I apteczki nie mogę wziąć. Tutaj mamy flagę III Rzeszy. Może powiem tak troszeczkę w dzisiejszym odcinku o symbolach III Rzeszy. Gdyż to jest bardzo ciekawy temat i może mało kto wie, że miały miejsce takie, a nie inne wydarzenia i symbole. Więc powiem, może tak zacznę od swastyki. Otóż w większości ludzi swastyka się kojarzy z III Rzeszą. Otóż powiem wam, że swastyka była jeszcze przed Niemcami, jeszcze przed Prusami. Swastyka to jest bardzo, to jest stary symbol szczęścia, płodności i pomyślności, który był używany no, na przykład w ludach germańskich, słowiańskich. Do tej pory swastykę możemy jeszcze zobaczyć w krajach indyjskich. Tam swastyki są na porządku dziennym i oznaczają to samo, symbol szczęścia i płodności. Taką ciekawostkę powiem, że do roku 39 swastyka była również na orderach i odznaczeniach polskich. Tak, na odznaczeniach polskich. Na przykład jest tam odznaczenie, możecie sobie wziąć w Google, wpisać odznaczenia polskie do 39 i macie tam na przykład odznaczenie z orzełkiem polskim, a pod tym orzełkiem jest swastyka. I to nie jedna, nawet może są 3, 4, w zależności od odznaczenia. Więc taka mała ciekawostka. Po 39, kiedy Hitler nas zaatakował, swastyka była czymś złym i zniknęła z właśnie tych orderów i po prostu już jej nie było. Więc taka mała ciekawostka na temat swastyki w Polsce. Dlaczego Hitler wziął sobie tą swastykę, a nie na przykład, nie wiem, jakiś symbol, kropeczkę, albo krzyżyk, albo nie wiem co tam jeszcze, albo drzewko czy coś, albo kończynkę, skoro szczęście. Otóż
Martin, get in there, grab any docs, knock out their communications, then meet back up with us.
Hitler bardzo lubił symbolikę i nią się otaczał.
Sergeant Booth
Swastyka to jest taki jedyny przykład, który potwierdza to, że Hitler właśnie się takim czymś zajmował i miłował. Swastyka dlatego, ponieważ on chciał pomyślność dla swoich planów i szczęście, żeby te plany się powiodły, czyli podbicie całej Europy i jeszcze więcej. Powiem wam jeszcze, że oprócz tego, że Hitler tak właśnie miłował te symbole, to też czerpał całą kulturę III Rzeszy z innych starych kultur. Przykładem może być też Rzym, z którego też właśnie wziął też i swastykę, i ten jego znany salut, czyli uniesienie ręki i krzyczenie słów Heil Hitler. Ten salut jest rzymski, gdyż używali go Rzymianie, witając się z dowódcami wyższymi. Na przykład, nie wiem, tam z pretorianem czy samym cesarzem. I to nie jest nic dziwnego, po prostu Hitler się na tym wzorował. A dlaczego? No bo tu też jest taki sens jak w swastyce, a wzorował się dlatego, gdyż chciał mieć imperium takie, jak miał cesarz. Tak, dokładnie takie samo, czyli duże imperium. Takich symboli jest bardzo, bardzo mnóstwo i można o tym mówić godzinami, ale ja tu wam wybiorę sobie jeszcze tak kilka takich ciekawych ciekawostek i wam jeszcze powiem w trakcie grania tutaj w tą grę. Otóż powiem wam o takim człowieku, który się nazywał Hanussen. On był tak jakby czarnoksiężnikiem Hitlera. I co on takiego ciekawego zrobił, że zasługuje na uwagę w tym odcinku? Otóż Hitler zlecił temu człowiekowi znalezienie jakiegoś symbolu, który da Hitlerowi szczęście i żeby mu pomógł w podbojach. Otóż ten Hanussen pojechał, on był czarnoksiężnikiem i on pojechał do miasta, w którym Hitler się urodził, tam na obrzeżach, i wykopał korzeń mandragory. Co to jest ta mandragora, to chyba większość wie. To jest taki... O kurde, granata musiałeś wywalić, człowieku. To jest taki korzeń, który przypomina kształtem człowieka.
I otóż ten człowiek, ten Hanussen, wykopał sobie ten korzeń i wręczył go Hitlerowi z przepowiednią. Przepowiednia brzmiała następująco. Jeżeli więź między nimi trzema, czyli między Mandragorą, Hitlerem a tym Hanusenem, zostanie przerwana ta więź, no to niestety imperium Hitlera po prostu się rozpadnie i Hitler będzie odnosił porażki. No i dopóki ta więź była, bo była, no to Hitler oczywiście wygrywał na frontach, miał pomyślność, po prostu cały czas zdobywał sobie Francję, tam na Rusków sobie poszedł i tam miał zwycięstwa. Ale potem Hitlerowi się coś odmieniło i pomyślał sobie, że zrobi sobie wielką czystkę, tak jak Stalin. I Hitler rozkazał pozabijać wszystkich tych, którzy znali Hitlera wcześniej. Czyli na przykład Hanusena. Dlaczego tak chciał, żeby zabić tych wszystkich, co go znali? Przypuszczają naukowcy, a czy historycy, że Hitler się obawiał tego, że wygadają o jego młodości po prostu. No i kazał ich rozstrzelać, czy tam zabić. O, tu jest jakieś ukryte przejście czy coś. No i oczywiście zabili sobie tego Hanusena i od tego czasu Hitler po prostu przegrywał. Przegrywał na froncie rosyjskim, na froncie europejskim, zachodnim. I od tego czasu po prostu się Trzecia Rzesza rozpadała. Tak. I no niestety, nie wiem, ile w tym jest prawdy z tą przepowiednią, bo jak widać się sprawdziła, ale nie wiem, czy po prostu to jest jakaś magia, czy po prostu zwykłe jakieś tam, nie wiem, przeczucie, ale tak było. Więc wróćmy tutaj sobie do gry, ponieważ to, co ważniejsze, to wam już powiedziałem, co chciałem wam przekazać. To są naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, gdyż pokazują, no jak było, nie? Okej, tu są Niemcy oczywiście, szturmują nas pięknie. Tu kto idzie z nami? Jakiś kolega, o dwóch nawet. Moody i Foley. Okej, musimy teraz zejść chyba na dół. I co musimy zrobić? Znaleźć i zabezpieczyć, czy ochronić więźnia. Okej, tu jest chyba pusto. O nie, są Niemcy, są koledzy nasi. Ojejku, biedaczki. A tu metalowe drzwi. A co zrobimy teraz?
Price and Ingram are behind these doors.
<laughs> Give me, give me, give me. A, dynamiten. Dobra. Uszykuję sobie ciężkiego karabina szturmowego i walimy na oślep. A, tu już gościu stał. Leżał znaczy i już chciał nas zniszczyć.
O, tu mamy jeszcze przykład orzełka niemieckiego czarnego. Taki sam orzełek był również na sztandarach rzymskich. W takim samym właśnie wyglądzie, też miał takie piórka. Te skrzydła miało się też tak rozpostarte na boki. Okej, gdzie jest nasz więzień nieszczęsny? Kapitan Prince. Guten Tag, przyjacielu. To jest chyba jakiś angielski chyba, bo taki ma beretkę dziwną. No co tam chcesz, człowieku?
Made quite a racket, didn't you?
O, jaki ty chory jesteś. No dalej.
I can still walk.
No wstawaj, dziadku. O, dobrze.
Captain Price, Captain Sullivan.
Ej, patrzcie to. Dostał broń i normalnie odżył.
Where's Major Eagle?
Widzieliście to? Przedtem tam umierał, łapał się za brzuch, stękał, jękał, a teraz zobaczcie. Dali mu broń i lata jak normalnie szalony. A ten skubaniec, aby symulował sobie. Ale tu Niemców, ciekawe skąd oni się tutaj biorą. Ponieważ przedtem oczyściłem cały korytarz, wszystko, a oni się znowu pojawili. No, bardzo dziwne. Dobra, trzeba przeładować sobie amunicję. Aha, i teraz gdzie musimy... Uuu, tam są Niemcy? Tak. Myślałem, że to już nasi. Chcą nas eskort. A ten granata już wyrzucił? Nie, jeszcze nie wyrzucił. Chciał rzucić i nie dorzucił. Dobra, chodź tutaj, dziadek. Idziesz? Nie idziesz? Czy idziesz? A ty już tutaj jesteś, człowieku. A z ciebie szybki człowiek. Stary, ale jary, jak to mówią. Dajcie mu broń, a będzie skakał normalnie z radości. Tu jeszcze jeden jest Niemiec dla oczyszczenia. A tu są nasi przyjaciele. Widać, że się opalają przy świetle księżyca. Ten tutaj widzicie jaki lajcik.
Truck's up front, sir.
No chodź.
Excellent.
O, już nie udawaj, że tak chodzisz, człowieku. Przed chwilą widziałem, jak skakałeś z tą bronią. O, tu mamy dzieła sztuki, które zostały skradzione ze wszystkich tutaj podbitych terenów. Może nawet i te biurka są kradzione, lampki są kradzione może, ja tam nie wiem.
Captain.
Ale wiem, że Niemcy bardzo dużo kradli dzieł sztuki, różnych zastaw i tak dalej.
For him.
Więc tym akcentem chcę skończyć ten odcinek. Dawajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, co sądzicie. Ja z wami się żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć!